Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak stworzyć bazę danych MySQL, tak więc przejdźmy do konkretów. Baza danych, tak jak sama nazwa brzmi, jest to miejsce, w którym są skupowane po prostu dane. Taka baza danych na przykład może być wykorzystywana do pluginów, a takim pluginem, który nie działa bez takiej bazy danych, na przykład LogBlock, a innym pluginem, który działa, ale na przykład jest opcja do dodania właśnie takiej bazy danych, jest na przykład AuthMe. Takich pluginów jest kilka. I żeby taką bazę danych uzyskać, wchodzimy na link podany w opisie. Tutaj oczywiście znajdujemy się na francuskiej stronie, jest to WampServer. Przechodzimy do Telechanger, tutaj w menu. No i tutaj pobieramy sobie odpowiednią wersję. Mamy wersję 32-bitową i 64. Ja pobrałem sobie 64 pod mój system, tak więc klikając tutaj musimy się zarejestrować i dopiero wtedy pobrać. Ja już sobie oczywiście ten program pobrałem, tak więc skopiowałem go na pulpit, no i zainstalujemy go. Uruchom. Tak. No i oczywiście tutaj wszystko wytłumaczę, tak więc klikamy Next, następnie akceptujemy. Next. Wybieramy miejsce zapisu tego programu. Ja zostawię standardowo, klikamy Next. Ja, że wcześniej miałem ten folder utworzony, tak więc po prostu podmienię go, czyli tak. Next, install i poczekajmy, aż się wszystko załaduje. OK. Wyskoczyło nam okno, tutaj klikamy otwórz. Wcześniej miałem ten plik oczywiście już stworzony, więc klikamy tak, żeby podmienić. Czekamy, aż się wszystko zakończy. Klikamy Next. Tutaj zaznaczamy, żeby się po prostu ten program włączył od razu. Więc klikamy Finish. Program nam się włącza. A tutaj w prawym dolnym rogu pojawiła nam się ikonka WampServer. No i tak, klikamy na tą ikonkę prawym. Klikamy Language, następnie zmieniamy na nasz język, czyli na przykład Polish. Ja jestem Polakiem, więc zmienię na polski. Następnie klikamy lewym. I teraz tak, jeśli na przykład nie świeci Wam się ta ikonka na zielono, na przykład na żółto Wam się świeci albo na czerwono, to klikacie uruchom wszystkie usługi, żeby po prostu Wam to zadziałało. Dobra, przejdźmy do konkretów, tak więc phpMyAdmin, klikamy. Znajdujemy się na głównej tutaj stronie. Przechodzimy do bazy danych, żeby utworzyć bazę danych. Tutaj wcześniej sobie stworzyłem, więc stwórzmy inną. Załóżmy, nie wiem, Omega. Następnie klikamy utwórz. Tutaj oczywiście wpisujemy tą nazwę. Klikamy tą utwórz. Baza danych została stworzona, tak więc klikamy tutaj w tą bazę danych. Następnie przechodzimy do uprawnienia. Tutaj klikamy dodaj nowego użytkownika i oczywiście jakby rejestrujemy tego użytkownika. Tak więc moja nazwa, czyli treekt, następnie host, czyli w tym przypadku host lokalny. Zostawiamy, ustawiło się localhost, zostawiamy tak, jak jest. Następnie wpisujemy hasło, na przykład poradnik.
Powtarzamy to hasło. No i zostawiamy. Tutaj oczywiście jeszcze możemy wygenerować to hasło. Wtedy oczywiście tu nam się pojawia to hasło całe. I tutaj oczywiście nam się podmienia. Tutaj jeśli nie macie zaznaczonego przyznanie wszystkich uprawnień do baz danych Omega, to oczywiście to sobie zaznaczacie. Niżej klikacie zaznacz wszystko, żeby mieć pełne uprawnienia. Następnie klikamy wykonaj. Ok, baza danych została stworzona. I teraz tak, ja kliknę Omega. Tutaj żadne tabele nie są jeszcze stworzone. Dobra, więc zaprezentuję to, jak się po prostu taka baza danych tworzy na pluginie LogBlock, tak więc przejdźmy do głównego folderu z serwerem, następnie plugins, plugins jak to woli, następnie ten pliczek tutaj wklejamy, odpalamy serwer. Na początku oczywiście pokażą nam się błędy, ponieważ nie skonfigurowali, nie, utworzyły nam się po prostu pliki i nie ma skonfigurowanej jeszcze bazy danych. Tak więc zamknijmy to, przejdźmy do plugins, plugins, logblock, config, następnie notepad++ i tutaj zjeżdżamy do linijki MySQL i ustawiamy pewne po prostu właściwości. Po prostu jak macie jakiś plugin, który po prostu ma opcję MySQL, to po prostu szukacie coś, co jest związane po prostu z MySQL-em, taka jakaś linijka powinna się znajdować. W user wpisujemy nasz nick, czyli treekt. Port zostawiacie taki, jak jest. Hasło, czyli poradnik, tak jak ustawiłem wcześniej. Tutaj host, localhost zostawiacie, bo tak ustawiliśmy. Database to oczywiście nazwa tej bazy danych, czyli w tym przypadku Omega. Dobra, zapisujemy. To na tyle z tego wszystkiego. Zamykamy, cofamy, odpalamy serwer. No i jak widać, tworzy nam się tabelę, o której zaraz tam na stronie pokażę. Tak więc jak wcześniej pokazywałem, tutaj nie stworzyły nam się żadne tabele, więc przejdźmy jeszcze raz do localhost, następnie bazy danych, Omega i jak widać, tutaj już nam te tabele się stworzyły i tutaj są zapisywane te informacje dane. Dobra, więc z tego wszystko. Tak jak mówiłem, w innych pluginach tak samo się Wam tutaj zapisuje. Więc to zamknijmy. I teraz tak, czasami występuje jakiś błąd niektórym osobom i po prostu to nie chce po prostu Wam działać. Przyczyną jest oczywiście Skype. Wchodzicie w takiego Skype'a, następnie narzędzia, opcje, następnie zaawansowane, połączenia i tutaj macie takiego jak użyj portów 80 oraz 443 jako alternatywnych dla połączeń przychodzących. Jeśli macie to zaznaczone, to po prostu odznaczcie. Więc zapisujemy, trzeba zrestartować oczywiście Skype'a i powinno oczywiście Wam wtedy zadziałać.
Dobra. Na przykład jeśli macie na przykład serwer hostowany, na przykład CraftServe lub na przykład jakieś inne i dany hosting posiada bazę danych do stworzenia, to wtedy oczywiście przy rejestracji przysyłają Wam dane do bazy danych, wtedy na przykład logujecie się na taki phpMyAdmin. W przypadku CraftServe jest to mysql.craftserve.pl, wtedy tam się logujecie i wszystko sprawdzacie. Wtedy takie dane, które Wam przyszły na maila, oczywiście podajecie w konfigu, tak jak tutaj podawałem. I oczywiście wtedy restartujecie serwa i wszystko Wam ogólnie działa. Tak więc w ten sposób tworzycie bazę danych i w taki sposób to wszystko działa. Tak więc dzięki, że mnie wysłuchaliście. No i cześć.